Siemanko, witam już w środę wszystkich. Ja działam w, w końcu tam po powrocie, bo byłem już dzisiaj też w gminie, także zaczynam coś działać, trochę tu ogarnąłem, przygotowałem se. Zaczynam od tego, żeby dziury wszystkie poszpachlować, bo tu w suficie jakaś tam jazda jest i w ogóle, także to poszpachluję, przygotowuję, ale zanim to zrobię, to chciałem wam wszystkim podziękować za komentarze pod wczorajszym filmem, e, za słowa wsparcia, e, za pomoc, którą niektórzy zaoferowali i no i, no i w ogóle dziękuję bardzo. E, Dzisiaj, bo tak po, po, przespałem się z tym, co wczoraj pisaliście wszyscy, na pewno nie wywiesimy białej flagi, to odpada. Tak jak tam niektórzy pisali, żeby się zawijać, na pewno tak nie zrobimy, bo nie na tym życie polega, żeby dawać komuś wchodzić sobie na głowę i nic z tym nie robić, tylko uciekać. Tak nie można robić. Trzeba działać i użyć wszystkich sił i wszystkiego, co możemy, żeby, żeby no przeciwdziałać temu, co ktoś chce zrobić. Także dzięki bardzo jeszcze raz i co, ja zabieram się do swoich zwykłych prac, a w międzyczasie będę działał i pewnie będę wam mówił, co się dzieje, e, jakie etapy są tego wszystkiego i czy coś się udaje, czy są jakieś szanse na wszystko. Także ja sobie lecę z tymi dziurami, gips budowlany, szybko zaschnie. I co, no malowanko, przyszłe dwa dni. Myślałem, że zrobię dwa sufity w obydwu pokojach, ale mam tyle tego bałaganu, że mi po prostu nie starczy. Nie starczy mi tego, żeby miejsca, żeby po prostu tam działać i nie chciałbym się przewrócić, spaść i złamać nogę albo coś, bo gdzieś tam między będę bałaganem z drabiną. Nie, drabiny nie mam, <laughs> to, to z drabiną nawet bym nie dał rady. Tak sobie przyszpachluję to, yy, to szybko mi podeschnie. Będę mógł też później gładzią potem przelecieć. No tu przedpokój przemalowany na drugi raz, nie wiem, czy jeszcze nie będzie przebijało. Chyba będzie, chociaż nie wiem, czy to nie jest po malowaniu. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydłuża się to wszystko, no ale są rzeczy ważne i ważniejsze, jak to się mówi, więc, więc nie było na to czasu zbytnio. Więc co, ja też szpachluję, no i będę przygotowywał e, całość, zmatuję, e, przemaluję sufit na raz. Mam, tak mi się wydaje, że te miejsca, gdzie będą poszpachlowane, to może na dwa, a tak to na raz prze, przelecę wszystko, no i I, i działam. No, mam nadzieję, że mi nie będzie farba razem. Będę musiał mokry wałek używać, bo widzę, że tu gdzieniegdzie, kurde, jak zawsze mokry. Suchym zresztą nie maluję, <laughs> bo się nie da, ale chodzi o to, żeby nie ciągnąć suchym po tym, no bo można będzie podnosić starą farbę. Mam nadzieję, że nie będzie, nie będę miał takich problemów z tym, ale trzeba będzie na to uważać, bo wiadomo, ktoś to wcześniej tu malował, pewnie nie przygotowywał tego tak, jak powinno być. To zobaczcie, ja próbuję to coś pociągnąć, to trzeba będzie gładź do tego użyć. To już się wszystko mi ciągnie, tu pęknięcie było takie trochę, wiadomo, wyciągnąłem. No i postanowione jest u nas, jeszcze chciałem, o może szybko na ten temat powiedzieć. Kończę to mieszkanie i na pewno przygotowuję kolejny etap, czyli yy, wycinka drzew, zrobienie wjazdu na działkę i wytyczenie, wytyczenie, kurde, domu całego przez geodetę, wpisanie tego w dziennik budowy. Też dzięki, że, że napisaliście mi o tym, bo w sumie nie wiedziałem. Mogłem się kierownika spytać, ale nie muszę, bo wy mnie na to odpowiedzieliście. Więc zaczniemy z wytyczeniem i później zobaczymy, jak sprawy będą się rozwijać. Także nie ma z tym problemu. Jak będzie trzeba się wstrzymać na, nie wiem, miesiąc, dwa lub kilka, albo i dłużej, no to tak zrobimy. Coś pokombinuję. E, może <laughs> do jakiejś pracy będę musiał pójść, no nie wiadomo. Zobaczymy, jak to wszystko się rozstrzygnie. Także ja na razie działam sobie i odezwę się trochę później. Okej, ja lecę sobie już z sufitem, objechałem dookoła, zmatowałem trochę całość. No i tak sobie, tak sobie kurde lecę. Na raz nie, nie wezmę tutaj na całą szerokość, nie chcę rozchlapać gdzieś czy coś, bo mam tylko tego jednego dust sheeta, chociaż jakbym poszedł może do piwnicy, to bym coś jeszcze znalazł. Wydaje mi się, że coś ze sobą z Anglii jeszcze przytargałem. No ale polecę sobie tak ona. No dwa razy raz przesunę to ten cały dust sheet. No i lecę z tym i plan co? No dzisiaj za wiadomo, nie będę mógł z kolorem jechać, nawet odpada, bo tu jeszcze trzeba gładzią przelecieć, tam też jeszcze będę musiał poprawić gładzią i co? I później kurde, chyba wezmę się za pomalowanie grzejnika tego i tych rurek tam, bo kurde jest pomalowane to na, w kolor ściany, więc tak średnio. Więc chyba przelecę to na raz i później jak trzeba będzie, będzie taka potrzeba pomalowania gdzieś tam ubrudzę, to jeszcze prze, przetrę i jeszcze raz przelecę, żeby ten grzejnik był jednak biały, a nie tam kurzu pół kilograma na jego dnie jest, więc, więc tak to właśnie się przedstawia. To co, ja działam, machnę to i biorę się za gładź, trochę podszpachluję i później grzejnik, następna kolejność. A, i jeszcze tą tablicę tam, co mam w tamtym pokoju drugim, tą do pisania, do rysowania muszę też zmatować porządnie i chociaż raz przeciąć białą, żeby później było mi łatwiej przy kryciu. Więc tak właśnie zrobię. Dobra, to ja działam dalej.
Okej, u mnie na dzisiaj koniec. Zabieliłem ten grzejnik na raz, będę musiał na drugi. Krzywik oczywiście zostałem i zasek, więc muszę kupić nowy jutro, żebym mógł tam dojść do tych żeberek głębiej. Także na drugi raz to machnę. Co jeszcze mi się udało? No tu podszpachlowałem te ściany, żeby to sobie tylko przetrzeć, zagruntować kolorem i później jeszcze raz polecieć kolorem. Odcinać będę praktycznie po tej samej linii co była, nie będę tu świrował, nie wiadomo co, ponieważ mój, jeśli bym chciał obniżyć, powiększyć ten pasek yy, odcinający, to, to bym musiał, kurde, jeszcze raz walić białą, a nie ma na to czasu ani potrzeby, więc dla takich potrzeb jak na teraz wystarczająco będzie, żebym pociągnął po tej samej linii mniej więcej yy, taśmę i mam nadzieję, że nie będzie mi odchodzić razem z farbą. Yy, co jeszcze? Tu nic, pozdejmowałem tylko taśmę w kuchni, biało jest, także git. Yy, co jeszcze zrobiłem? A, przykleiłem yy, tą listwę w łazience i tam te rogi pozaklejałem też silikonem. Tak się wsparłem metrówką, nagięłem, żeby to się wszystko przykleiło tam. I jutro ewentualnie majznę tego białym silikonem, jeśli trzeba będzie gdzieś, ja nawet nie wiem, czy będzie taka potrzeba. To git, ale jeszcze powiem wam jedno. Chciałem sprawdzić ten kolor, lekko majznąć palcem, kolorem, z tego powodu, że zobaczyć, czy nie będzie... O kurde, czy nie będzie on za ciemny. Jak zawsze telefon do mnie dzwoni. Czy to ważne jest? Za chwileczkę oddzwonię. Przepraszam, miałem telefon akurat w sprawie, yy, wiecie jakiej, <laughs> więc nie mogłem odebrać, ale przez czas jak rozmawiałem, tu upaćkałem w ścianę i tak to wygląda kolor, trochę ciemnawy, ale spoko, będzie dobrze. Pierdzielę na taki, bez różnicy mi się wydaje. Okna są białe, więc to rozjaśni, sufit też biały, będzie dobry kontrast. Dobra, ja zawijam na dzisiaj i wracam tutaj jutro. Lecimy z kolorem, a później przenosiny z tamtego pokoju tutaj i mam nadzieję, że tamten pokój też zacznę. Sufit może mu się uda dziabnąć. Będę chyba z córką, ale to nie jest problemem, także spoko. Jutro działamy dalej. Siemanko, w czwartek. Eee, szlifuję to, co poszpachlowałem wczoraj. Tamte jakieś nierówności, czy jakieś pęknięcia. Ogarniam wszystko, lecę z taśmą. Przyklejam taśmę tutaj, poprawię jeszcze białą farbą, żeby tam te, te odcięcie jakoś wyszło, patrzę na nie, no i idzie tak jak idzie, no ale żeby mówię, żeby nie, tak jak wczoraj mówiłem, żeby nie zbytnio sobie nie dorzucać roboty, to po prostu polecę po nim taśmą. Jak gdzieś się da, to może wyprostuję, choć wątpię, no bo to jest tragedia ogólnie. Więc lecę z tym i będziemy malować. Kolor wygląda tak, jak tutaj widać. O, ciemny będzie, no ale z białym sufitem powinno być ok. Także zaczynamy.
Okej, ja już w trakcie oklejania jestem. No i tak jak mówiłem, lecę po starym, żeby nie było jakichś tam niepotrzebnych. I tak tu jest lipa, i tak tu jest lipa, więc nie mam sensu tam, nie wiem, puszczać jakiejś nowej linii. I tak tu wąsko, ta taśma mi się nie mieści, muszę ją zaginać pod sufitem. A to w sumie lepiej nie przylegało na całości. No i kurde, lecę z tym. Co do tej sprawy, która, z którą będziemy działać i walczyć, to na razie etap pisania petycji. Eee... No i tyle w sumie. Petycja, później jeszcze jakieś jedno pismo, zobaczymy, co się da. Zainformować trochę, może trzeba będzie tym jakieś tam okoliczne media, albo i nieokoliczne. Jak trzeba będzie, to, to trzeba będzie dalej to pisać gdzieś, żeby jak największy hałas zrobić i tyle, no. Żeby się ludzie dowiedzieli o tym i, i żeby można było temu zapobiec. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie próbujemy. Oby skutecznie. Jest też jeden as w rękawie, ale to na razie wiadomo, o asach w rękawie mo- nie można mówić, więc, więc niestety wam nie powiem, ale coś tam jest w zanadrzu, także, także spoko. No i co, kleję sobie tą całość i taki jest plan, żeby... No mógłbym, wiadomo, jakby to miał być porządny remont, to te listwy były przy, przy podłodze, przy panelach były pozdejmowane wszystkie i w ogóle. No ale tutaj nie ma sensu, ja nie widzę sensu tego robienia, więc kleję sobie górę, przelecę sobie białą farbą po tym rogu całym, żeby tam żaden później mi kleks nie wylazł na zewnątrz. Potem sobie ta biała se podeschnie, no i wtedy będę mógł sobie objeżdżać, a przez ten czas jak biała będzie schła, to ja sobie będę obklejał listwy. I taki jest plan i tak to zrobię. Mam tylko nadzieję, że nie będzie taśma mi odchodzić yy, razem z farbą przy zdejmowaniu. Bo tego nikt by nie chciał i ja, te, ja też bym tego nie chciał. No i tak się ciągnie ten kurde, mój remont się przeciąga, bo tu to, tu to, tu to, tu tamto. Ostatnio miałem te papiery z gminy dostać, w sumie nawet chyba na filmiku mówiłem, to był ten sam dzień, w którym filmik opublikowałem. Mówiłem o tym, że papiery dostanę w formie pisemnej, ale okazało się, że z gminy zadzwonili do mnie, że jednak nie, bo to tam jakaś procedura, to można było zrobić, to będzie kosztowne i czasochłonne, no więc musiałem szybko jechać i mogłem sobie zrobić zdjęcia tego wszystkiego, także, także zdjęcia zostały zrobione, przesłane gdzie trzeba.
No i działane jest. Okej, ja sobie lecę yy, właśnie z tym objeżdżaniem taśmy, nie? Żeby jakieś tam jakieś tam paprochy z, nie, nie, nie wleciały mi, żeby nie było jakiejś tragedii. Po prostu sobie biorę i tak w miarę grubo, żeby tam jak coś to pod tą taśmę dociskać w miarę, żeby pod nią weszło to, co powinno, żeby nie było już miejsca na inną farbę, gdzie lecisz. Także tak sobie lecę po całości dookoła. No i będę brał się wtedy za oklejenie dołów. No i wtedy w końcu będę mógł zacząć jechać z kolorem. Mam jeszcze pomocnika dzisiaj ze sobą, ale nie wiem, czy, czy pomocnik będzie chciał mi pomóc, bo podobno za mało płacę, więc chyba lepsze są, lepiej oglądać bajki chyba. No zobaczymy. Dobra, to ja sobie lecę, działam. No i dobra, ja zaczynam jechać z tym, z objeżdżankiem góry. Tam mam pomocnika, dycha na godzinę, maluje mi też ścianę, więc możemy lecieć razem, pójdzie to szybciej na pewno dzięki temu. <laughs> No i zobaczymy, czy to przykryje na raz, czy nie. Fajnie by było, ale czy tak fajnie będzie, to się wszystko okaże. Jest taka szansa ogólnie, ale wiadomo, tutaj żadnych kontroli nie będzie jakości. A tak, żeby to, to jak najszybciej ogarnąć i tyle, no. Może będzie spoko. Dobra, to co? My działamy. Zobaczymy, jaki będzie efekt finalny. Na razie to wygląda to ba- jako bardzo ciemny kolor, ale może się okaże, że będzie coś lepiej później, jak podeschnie trochę. Na pewno się ciutki rozjaśni. Ściemnieć raczej nie ściemnieje. Dobra, to lecę z tym. No. No i dobra. Mamy objechane góry i powiem wam, że od razu ściągam z tego powodu, że nie wiem, czego się mam spodziewać po, po dłuższym utrzymaniu farby. Patrzcie, jak się rwie. Właśnie o to chodzi, nie? Że farba jest, zobaczcie, co jest z tą farbą. Ona razem z taśmą mi odłazi. Także trzeba jak najszybciej ściągać, bo zaraz wiecie, co będzie. No, zobaczcie, co to za jest za... Ja nie wiem. Naprawdę to chyba trzeba wałkiem lecieć i od razu to ściągać w piździec, bo... Bo inaczej jest, jest padaczka. Ale kochanie? Ja pierdzielę. Ja nie wiem.
Tak trzeba ciągnąć, nie w górę, tylko od boku. Wtedy mniejsza szansa, że to będzie rwało. Ale od razu na bieżąco dlatego chcę ściągnąć. Właśnie, żeby były jak najmniejsze problemy, bo wydaje mi się, że jak to z pół godziny to by zostało, to będzie taki hardcore, że nawet nie chcę mówić, więc lepiej teraz niż, niż czekać. Na falę Dunaju nawet nie patrzę, bo są. I to można się było tego spodziewać, że tak też będzie właśnie. Dobra, to zostawię na razie tak. I lecę tam dookoła, bo tak jechałem w tą stronę, więc trzeba to ciągnąć i ten. To ja ściągam i, i obie-, objeżdżam dalej doły. Doły całe, wszystko przygotowuję. Tu jeszcze zobaczcie, ktoś za szafą stwierdził, że po co. Wiesz, i tak nie będzie widać. Tylko gorzej, jak ktoś będzie chciał szafę usunąć i wtedy już... A farby w, do-, w domu by nie było. No i co? I jest kiszka w tym momencie. Tu córka już mi wypełniła, także muszę tylko lekko przelecieć i, i będzie wszystko fajnie pokończone. Dobra. To co, działa. Okej, ja lecę. Mój pomocnik powiedział, że pierdzieli i nie robi, poszedł spać. Cała córa ubrudzona farbą. Od góry do dołu. Powiedziała, że się zmęczyła malowaniem i idzie w kimę. Znaczy w kimę nie, no położyć się, poleżeć. No ale już byłem sprawdzić przed chwilą. I sobie kima słodko. Także ja dokańczam. Nie jadę z kija, słuchajcie, nie lecę z kijkiem z tego powodu, że mam te łóżko, tu, tu ta szafa i co chwilę będę go zdejmował i w ogóle, więc stwierdziłem, że pierdzielę trochę gimnastyki, góra dół, góra dół i, i też będzie git, nie? Trochę taki kolor policyjny wychodzi z tego. Kurde, nie objechałem tu dookoła haków, ale to jakoś postaram się wymanewrować. Taki, no policyjny, no, kolor rzeczywiście trochę. Ale spoko, mi się wydaje, że będzie, będzie ok. Zbyt długo się nie zastanawiałem nad wyborem farby, po prostu wziąłem i ogólnie to planowałem ją dać tam, na ten szary, żeby przykryć, ale nie wiem, zobaczę, czy mi jej zostanie. Jeśli mi jej zostanie, to tam zrobimy jakąś mieszankę zielonego z szarym, choć nie wiem, czy to będzie w ogóle pasować, ale nawet jak nie będzie, to i tak będzie, więc, więc z tym polecę teraz i zaraz jak tylko skończę, to trochę tu sobie ogarnę i ten grzejnik jeszcze przelecę.
Okej, u mnie już kurde czas zleciał, zacząłem przenosić to wszystko, ten cały bałagan, tak to wyszło. Tam grzejnik pomalowałem na drugi raz, także w miarę jest biało, chociaż świeżo i nie tak jakiś zajazd jak był wcześniej. No i teraz biorę się za sprzątanie tutaj, zrobienie sobie jak najwięcej miejsca. Co do sufitu powiem wam, nie wiem, czy będę całość leciał w ogóle, czy jest sens, bo na pewno jest dużo świeższy niż w tamtym pokoju. Z tego co widzę i nie wiem, może tylko pomaluję te miejsca, gdzie, gdzie jest lekki ten, tu podkręcę te haki. Nie wiem, co to było, czy to worek treningowy, czy to tu było powieszone. Eee, i, i co? I, i wtedy za ścianę trzeba się wybrać, ale już na pewno wiem, że ta zielona będzie problem, żeby coś cokolwiek mi tu pokryła. Tej szarej może mi nie starczyć, żeby tutaj zrobić te, te przecięcie, nie wiem, czy to w ogóle robić, ale chyba też zrobię, po prostu przelecę tak, jak jest. Będzie najszybciej, najłatwiej. Jeszcze gniazdko do poprawki tu, bo to wylatuje, tu będę musiał, nie wiem, kupić chyba nowe, bo tu jest takie te, kurde, z tym potencjometrem całym, ale ogólnie na LEDach to nie działa z tego co widzę. Można sobie kręcić ile człowiek chce, a nie działa. Ściemnia trochę albo na maksa, więc no chyba zwykły wstawię i tyle. Yy, I tyle w sumie na dzisiaj. Ja lecę. Jutro wracam, działam dalej tu ze ścianą, będzie trzeba coś porobić, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Jest popękany po całej długości, to, to trzeba gdzieś zeskrobać, przelecieć czymś. Chociaż delikatnie przegruntować. No i tyle. Zawijam się, jutro wracam, działam dalej. Hej, cześć, witam. Przy piątku już, kurde, czas zapierdziela jak nie wiem co. Ja co robię to... Oż kurde. Ktoś tu zdrowo to dopierdzielił. Coś tu wisiało ciężkiego. Pewnie worek albo jakaś huśtawka erotyczna. <laughs> Nie mam pojęcia, co tu mogło być. W sumie nie wnikam, nie interesuje mnie to. Hak se zostawię, bo się może na coś kiedyś przydać. Yy. No i co, zaczynam dzisiaj, słuchajcie, przelecę ten cały sufit. Wczoraj myślałem tak o tym, że może tylko pociapię go, ale to on ma tutaj coś tam, tutaj też coś ma. Oblecę go całego, długo mi to nie zajmie. Co do kolorów, to powiem wam, próbowałem tu zielony majznąć wczoraj i jest tragedia, jest zero krycia. Także odpada chyba raczej ten zielony, odpada to i zastanawiam się, czy nie jechać dokupić farby z tamtego pokoju i walnąć dwa pokoje na ten sam kolor i tak naprawdę mieć to z głowy. Bo, no bo co, dlaczego nie? Będzie łatwiej, jestem pewien wtedy, że to mi przykryje tutaj, na pewno na szarym, niebieski też nie powinien tu przebijać. Tym bardziej, że tamten jasny z tamtego pokoju nie przebija, więc dlaczego miałby przebijać mi, kurde, jakiś inny? Więc myślę o tym, żeby tak to właśnie zrobić. Rolety, próbowałem się do, dobrać do tych rolet. Słuchajcie, nawalone chyba tam, nie wiem, z, ile tam jest wkrętów na, nadźgane, więc chyba ich nie ruszę, tylko je okleję dookoła. Tylko tutaj taśmą, po tym białym zabezpieczę je, objadę to dookoła i tyle. I chyba to będzie z głowy.
Więc taki plan, zaczynam działać. Chciałbym dzisiaj, nie ukrywam, przemalować ee, sufit i przemalować ścianę, choć może mi się to nie udać, bo muszę o czwartej się zawijać. No ale jak się uda, to by było fajnie. Wtedy jutro jakiś grzejnik, ewentualnie tam, gdzie podszpachluję, dzisiaj mi nie wyschnie, to nawet po pierwszym malowaniu mogę zrobić. E, jutro poprawki jakieś, tylko grzejnik i... I, a jeszcze dzisiaj panele muszę zdjąć przed malowaniem ścian, także to trochę zejdzie mi. Jakby się, a jak się nie uda, to na pewno do jutra do fajrantu, pewnie też trochę krócej, bo tam jakiś dzień sportu gdzieś jest, żona chce jechać, to na pewno będę miał skończone malowanko. No i po, o, pomocnika też mam. Dzisiaj pomocnik gra. E, później, później zagonię do roboty, no bo jak to tak może być, że płacone ma, a kurde siedzi i na telefonie, tak nie może być. <laughs> No i co? I jutro na pewno będę miał wymalowane wszystko na, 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 na ten, ewentualnie poniedziałek wtedy panele, nie wiem, czy w jeden dzień to zrobię z listwami, tutaj niby nie ma dużo tak naprawdę, ale tu docinka, tam docinka, może się tam gdzieś trzeba kabel przepuścić, może się okazać, że mi to zejdzie trochę dłużej niż w poniedziałek, a teraz jestem ciągle z córką, więc trochę też później przyjeżdżam, wiecie, i w ogóle. Ale wtorek myślę, że mamy koniec tego. No i wracam na działkę, zaczynam działać z drzewami. Yy, zaczynam już, zgłoszę ten wjazd, że trzeba będzie robić go. Odezwę się do kierownika budowy. I co? Można będzie wtedy pomyśleć też po wycięciu drzew o geodecie, żeby wyznaczył. Powiem wam, dzisiaj tak wstałem i mówię, kurde, przecież jak ja bym wziął, zaczął się budować, to ja bym miał jeszcze większą motywację do tego, żeby walczyć z tym, yy, z tym, co ma powstać u mnie w wiosce i jeszcze gorzej, na, jeszcze bardziej na ostro z tym wtedy polecę. I takie mam różne myśli na ten temat naprawdę, żeby nie zatrzymywać się, bo ja powinienem iść swoim planem, a ktoś, kto później coś wymyślił, powinien się pakować i spieprzać. <laughs> Nie no, żartuję, ale... Ale ogólnie nie wiem, różne mam myśli, nie wiem, nie wiem naprawdę. Wiadomo, że pewnie wy będziecie mówić, co ty gadasz za głupoty, człowieku, nie buduj się tam. No ale nie wiem, nie wiem naprawdę. Coraz więcej opcji się otwiera, różnych, różnistych, na walkę z tym, żeby zablokować to wszystko, więc no zobaczymy. Zobaczymy, tymczasem ja się biorę, działam. No i co?
Kurde, a się dzieje, hałasy. No i tyle w sumie. Lecę, zrzucę materiał na laptopa, co jak się już tam gotuje, a co w trakcie jeszcze dogram, to na końcu dorzucę i jakiś filmik tam wrzucę, choć nuda ogólnie, nudą wieje, no ale wrzucę, żeby, żeby było, żeby było wiadomo, że żyję. Okej, ja zaczynam objeżdżać sobie taśmę białą farbą. Zostało mi godzina czterdzieści pięć do wyjazdu, także słabo, a jeszcze chciałbym coś złożyć przed wyjazdem, bo tu mam Wi-Fi i tu w miarę szybko leci. To wszystko, nie wiem jak sobie będę radził tam na miejscu, ale ogólnie chyba jakoś sobie poradzę. Jest jeszcze sąsiad, który powiedział, że nie ma problemu, w razie czego może mi z tym pomóc, no a później ogarniemy coś. Taki jest plan przynajmniej. E, co będę kończył, będę jeszcze taki w sumie e, aktualizacja taka, że co, no, a no próbowałem dzisiaj zadzwonić, umówić się na wizytę, na rozmowę z wójtem, ale dzisiaj akurat go nie było, a to może i dobrze, bo ja myślałem, że z wyprzedzeniem trzeba się umawiać, a to wychodzi na to, że chyba po prostu jak wójt jest, to wtedy można wpaść i porozmawiać. Także chciałbym pogadać z nim, poznać się i w ogóle powiedzieć, że będę działał w tej sprawie razem z mieszkańcami. No i przedstawić parę tam moich może argumentów albo różnych innych spraw. Także takie sprawy. No i co, w przyszłym tygodniu już zaczynam działać, yy, jeśli chodzi o... Zaczynam działać, jeśli chodzi o, o moje miejsce zamieszkania teraźniejsze, czyli tam, gdzie planujemy się budować. Yy, wycinka drzew, wjazd. To są dwie naj, najbardziej interesujące rzeczy, no bo już zapomniałem wam powiedzieć, już w tym tygodniu na początku dzwonili do mnie, że chcą przyjechać już z Solbetem, a ja mówię, kurde, przecież było umówione na połowa sierpnia, nie? Sierpień, połowa sierpnia, a on, dobra, dobra, spoko, to nie ma, nie było tematu, także przyjadą później, no ale to mamy już sierpień w przyszłym tygodniu, więc ja naprawdę muszę się z tym wjazdem sprze- yy, sprężać, a nawet choćby z tego powodu, że yy, jak to się nazywa? Że ten y, samochód dostawczy, który oni mają, to jest tak jakby, jakby solówka z taką przyczepą, na którą H D S sięga po prostu w jakiś sposób, więc tam, żeby wjechać, to będzie musiał się łamać, więc, więc na pewno dużo łatwiej będzie mu z wjazdem, niż miałby teraz tam jakoś się wpierdzielać, nie wiem w jaki sposób, tak jak ta, szambia, ta ciężarówka z szambiarką, znaczy z szambiarką, z, z, ze zbiornikiem na szambo. Także takie sprawy. To ode mnie było na tyle w sumie. Coś częściej na pewno będzie w przyszłym tygodniu, a później zobaczymy, co zdecydujemy, jak będzie to dalej się sprawa toczyć i w ogóle. Także ja uciekam, życzę wam dobrego weekendu.
No i co? No widzimy się niebawem już. Także pozdrawiam wszystkich. Tutaj materiał może nie będzie zbyt atrakcyjny, no ale taki pokazuje po prostu, co się dzieje na co dzień, jak tam, jak tam działa to wszystko, jak, jak to się posuwa i, i kiedy wrócę w końcu na, na miejsce pracy. Dobra, to trzymajcie się, cześć, pozdrawiam wszystkich. Na razie.